Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 400 lat temu powstało Zgromadzenie Księży Misjonarzy Wincenty a Paulo i pomyślmy, życie Wincentego. Co możemy z tego życia odczytać dzisiaj? Dlatego, że Pan Bóg daje nam w naszym życiu różne spotkania, relacje różnych ludzi, żebyśmy popatrzyli na ich życie i mogli znaleźć jakąś inspirację, mogli znaleźć jakąś siłę i sposób do tego, jak żyć. I chcielibyśmy zaproponować wam, żeby przyjrzeć się Wincentemu a Paulo w oparciu o książkę księdza Hünermanna Ojciec Ubogich, to jest taki klasyk, i jak nasze spotkanie będzie wyglądać. Będą takie trzy sytuacje z tej książeczki, w oparciu o które będziemy starali się znaleźć ogień do tego, jak żyć duchem Wincentego a Paulo dzisiaj, bo ten duch żyje. No i pierwsza historia. Wincenty rodzi się pod koniec XVI wieku na pograniczu Francji i Hiszpanii w bardzo biednej rodzinie. Jak sam zaznacza, jako dziecko pasie świnie. Pierwsza myśl jest taka, że dobre serce lubi proces. Wincenty a Paulo, przeczytajmy może fragment z książeczki. Wicek zatrzymał się, nie może przejść obojętnie obok takiej biedy. Zaczynał być zły sam na siebie. Zawsze ta sama historia z tymi żebrakami. Nie może na nich patrzeć, by nie odczuć dziwnego ucisku w sercu. Przecież tak było, gdy jakiejś żebraczce dał worek mąki, po którą ojciec posłał go do młyna. Wprawdzie rozsądek ostrzegał, ale to jego zwariowane serce zawsze zwyciężało. Wiedział więc, że i tym razem będzie tak samo. Zwariowane serce małego chłopca Wincentego, które jest poruszone biedą drugiego człowieka. Warto się zastanowić, co porusza moje serce, co powoduje, że jest ono zwariowane. Bo to nie jest oczywiste, że na jakieś szczególne, można powiedzieć, biedy drugiego człowieka reagujemy, że coś nas mocniej porusza. Dobre serce Wincentego rodziło się już wtedy, kiedy był dzieckiem. Zresztą w tym żebraku, któremu pomógł, jak to miał w swoim zwyczaju, kogo Wincenty znalazł? No to przeczytajmy, pewnie się spodziewamy kogo, no ale dobra. Wincenty widzi, ależ tak, na rękach i nogach żebraka dostrzega rany, znaczy to było we śnie, Zbawiciela, a na głowie koronę cierniową. Dziwna jasność bije z przemienionej postaci żebraka. Rany promienieją oślepiającym światłem.
A głos jakiś potężny woła, co uczyniłeś temu bratu, memu biednemu, mnie uczyniłeś. No i wiemy bardzo dobrze z tego, co się dzieje dalej w życiu Wincentego, że ubodzy byli jego Ewangelią, że w człowieku, który potrzebuje pomocy, Wincenty dostrzegał Boga. No niesamowite. I już wtedy, kiedy był dzieckiem, były takie sytuacje. No, powiedzmy teraz o drugiej rzeczy. A druga rzecz to jest potencjał. Pewnego razu ojciec Wincentego mówi do niego tak. Mam ci coś do powiedzenia. Dziś spotkałem na polu naszego księdza proboszcza, mówił mi, że masz dobrą głowę i że powinieneś się uczyć. Ja mam się uczyć? Tak, mógłbyś zostać księdzem. Ksiądz proboszcz uważa, że nadajesz się na księdza. Księdzem, ojcze? Tak, księdzem. Zauważamy ojca, który wydobywa, który może zauważa potencjał Wincentego. Zauważa potencjał w tym dziecku i go stara się wydobyć. Pomyślmy dzisiaj o tych, którzy zauważają, czy zauważyli kiedyś nasz potencjał, nasze ukryte zdolności, siły. Wielką wdzięczność możemy im okazać, też Panu Bogu, że daje nam możliwość rozwoju, ale naszym rodzicom, dziadkom, rodzeństwu, ale też tym, którzy nam zrodzili czy rodzą Pana Boga. Zresztą dalej w życiu Wincentego zauważmy, że jest on człowiekiem, który wydobywa potencjał z innych, który nie szczędzi, czy nie skąpi tak środków do tego, żeby pomóc młodzieży, dzieciom, ludziom chorym, połamanym, odkryć, kim są, odkryć prawdziwe imię i odkryć to, że są potrzebni. Bo wielu ludzi dzisiaj czuje się niepotrzebnych i nasz charyzmat jest bardzo, bardzo aktualny, żeby pomagać, pokazywać ludziom, że są potrzebni, że są ważni. My potrzebujemy Pana Boga, bo szukamy Go, ale z drugiej strony, różnie można to zdanie rozumieć. Pan Bóg i nas chce, czy potrzebuje w różnych sytuacjach, różnie można na to spojrzeć, ale Boga, który patrzy na mnie z życzliwością, który patrzy na moje życie i wydobywa z niego potencjał. I trzecia myśl, którą mamy, to jest lekcja miłosierdzia. Wincenty a Paulo jest posłany do szkoły, tam wcześniej spotyka się ze swoim wujem, który jest księdzem. No i wuj ten ma nauczyć go łaciny, deklinacji, no a także wprowadzić w takie podstawy przed pójściem do wyższej szkoły. No i Wincenty ma bardzo dobrą głowę do nauki, bardzo szybko przyswaja wiedzę, ale wuj uczy go jeszcze czegoś innego. Przeczytajmy w fragmencie tej książki.
Wicek spojrzał na wuja i szerzej otwarł oczy. Po chwili w oczach chłopca pojawiło się zdumienie i zachwyt. Wuj bowiem z twarzą rozpromienioną okazał wielkie współczucie i dobro, pochylał się nad chorymi. Temu poprawił łóżko, tamtemu podał kubek wody, innemu otarł pot z twarzy, tam podtrzymał czarkę i tak dalej, i tak dalej. I co mówi wuj do Wincentego? Widzisz teraz, jak bardzo potrzeba światu kapłanów, ale dobrych kapłanów, a nie takich, którzy by pragnęli tylko zdobyć majątek. Lekcje miłosierdzia są dla przyszłego kapłana daleko ważniejsze niż łacina i wszelkie deklinacje, bo służąc ubogim spotykasz się oko w oko z boskim mistrzem swoim i wpatrujesz się w jego oblicze. No niesamowite. Wincenty a Paulo, który po latach będzie już tym słynnym księdzem Wincentym, kiedy był małym chłopcem, spotykał ludzi, którzy uczyli go miłosierdzia. Wuj, który zabrał go na lekcję miłosierdzia do szpitala. I warto się zapytać, gdy chodzi o nasze życie dzisiaj, czy my mamy takie lekcje miłosierdzia. Lekcje miłosierdzia kształtują w nas ducha, który podoba się Panu Bogu. Zatem tyle, gdy chodzi o dzisiejsze nasze spotkanie. Następnym razem zobaczymy, jak Wincenty jest już na dalszym etapie edukacji, no i jakie przygody zadziały się na pewnym statku. Także dzisiaj takie trzy myśli. Dobre serce lubi proces, potencjał i lekcja miłosierdzia. Tego uczymy się z pierwszych lat życia Wincentego a Paulo. Niech nam błogosławi. Amen.